Małe rękawice, to nie może skończyć się dobrze.
Tak, dokładnie.
Dla jednego z nich oczywiście.
Przemysław Niechciałek będzie, będzie sędziował tą walkę. Ależ tutaj napięcie. Wczoraj się dużo działo między nimi, dużo słów padło, no ale zobaczymy. Teraz krzyżują się rękawice.
To jest właśnie najpiękniejsze, że można najpierw sobie coś powiedzieć, a później skasować te czeki w klatce.
No, myślę, że mniej tutaj chodzi o pieniądze, a bardziej chyba jednak o to, żeby pokazać swoją moc. Jednemu i drugiemu nie brakuje chęci na to, żeby zostać w organizacji, żeby współpracować, no i bić się dobrze.
Zwróć uwagę, Mavs w pozycji z Mańkuta. Lustrzane odbicie walki, którą mieliśmy poprzednio.
Chcesz powiedzieć, że Mańkuci zawsze wygrywają?
Nie zawsze, <laughs> ale z Mańkutami nie, nie jest wygodnie.
No nie jest, nie jest, to prawda. Ale Grzesiek widzę, że wie, o co chodzi. Od razu tutaj poszła prawa ręka.
Tak jest, no tutaj dynamika tego pojedynku rysuje się w ten sposób, że zawodnik walczący z pozycji klasycznej musi schodzić w lewo. Czyli coś niespotykanego, kiedy sparuje się z zawodnikami w tej samej pozycji.
Na razie to Mavs naciera. Grzesiek chyba troszeczkę, Hellboy jest gdzieś przyczajony, czeka na jakąś kontrę, nie wiem. O, teraz dopiero poszedł.
No ale za dużo z tego nie wyniknęło, to mieliśmy chwilę klinczu i Mavs przytomnie na rozerwaniu uderzył.
Mavs jest bardzo dynamiczny w tych, w tych swoich wejściach, ale zobaczymy, jak kondycyjnie obaj będą wyglądali, bo jednak mimo wszystko to jest dziewięć minut walki.
Dokładnie, no właśnie ta, te, ten aspekt też chciałem poruszyć, bo czasami robiąc za dużo, można szybko te nakłady energetyczne wypompować. O, już Hellboy patrzył, czy to krew z nosa.
Typowy błąd amatora.
<laughs>
<laughs> Ale, no cóż.
Widzisz, zawsze widzisz po oczach zawodnika, czy widział wcześniej swoją krew, czy nie.
Tak, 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 dokładnie. Ale wszedł faktycznie ten prawy sierp już drugi raz. Delikatnie, bo delikatnie, ale jednak Mavs tutaj narusza Hellboya.
Ale też próbuje polować tym lewym długim na ciało. Oj, piękny prawy.
Ależ zejście! Jest jak Muhammad Ali. Mavs porusza się na nogach, płynnie schodzi. A teraz kontra, kontra!
O, ale... No, powoli ma kłopoty z defensywą Mavs.
Ale to troszeczkę za bardzo w złości. Jednak trzeba tutaj bardziej, myślę, precyzyjnie uderzać.
No, chłodna głowa jest zawsze wskazana w pojedynku. O, ależ teraz potężny prawy w wykonaniu Mavsa. Potężny tarapatak Hellboy.
Ale Hellboy zachował się teraz profesjonalnie.
Tak jest, od razu przejście do klinczu. W momencie, kiedy były jakieś tarapaty, ale piękny był ten prawy. Oj, ale teraz odpowiedział swoim prawym Hellboy!
O! Ależ knockout! Zabójcza broń na Mańkuta, prawy sierpowy. Ależ to poszło. Teraz musi Mavs pokazać klasę, musi pokazać twardość.
Odpłacił pięknym za nadobne Hellboy.
No, wstrząsnął głową Mavs. Zobaczymy, jak bardzo naruszył go ten prawy sierpowy.
Ale szybko wstał, zauważyłeś?
Tak jest. Jak niczym Tyson Fury.
Teraz nie odrobi już chyba tych strat, piętnaście sekund do końca. A więc dziesięć osiem wygra tą rundę Hellboy.
Ale dramatycznie się rozrysowała ta runda. Najpierw y, prawie leżał Hellboy, następnie kilkadziesiąt sekund później, kilkanaście w zasadzie.
Ale zwróć uwagę, Mavs teraz szukał naprawdę gdzieś, żeby uspokoić błędnik.
Tak jest, no to też widzimy, że ci zawodnicy zyskują tego doświadczenia i podejmują dobre decyzje.
I weszło to po prostu idealnie.
Tak jest, no cofał się, cofał i nagle wbił te nogi w matę i poszukał tej wymiany, która się opłaciła.
Ale wszystko może jeszcze się zmienić, to jeszcze nie jest wygrana walka, bo Mavs szybko się pozbierał.
Tak jest. Obaj zostali naruszeni w tej rundzie. Zobaczymy, który teraz będzie skuteczniejszy, ale myślę, że tych knockdownów dzisiaj będzie wiele.
No i widzicie państwo, dwie walki, a ileż emocji, ileż knockdownów, ileż tu się dzieje, a to dopiero początek gali.
Bo w tych walkach freak fightowych często ten początek jest taki dynamiczny, bo ci zawodnicy mają dużo energii i nie myślą o walce jako o maratonie, tylko jako o sprincie.
Chyba teraz każde trzydzieści sekund więcej.
Tak jest, no już widzimy tutaj gotowi na drugą odsłonę. Tak jak mówiłem, pojedynek błędów. Znowu był błąd z jednej, z drugiej i z drugiej strony. Ale przytomnie wykorzystują błędy rywali. Widać to polowanie. Mavs troszkę za bardzo schodzi do środka z tym swoim prawym. Zwróć uwagę, że powinien bardziej wychodzić na zewnątrz w swoją prawą stronę, aby ta lewa ręka robiła większą robotę. Bo wtedy...
On ma, on ma dużą siłę uderzenia.
Oj! <laughs>
Oj! Mamy pierwsze obalenie.
Tak jest.
Pierwsze obalenie w boksie. Jeszcze nie było kopnięć.
Tak jest. Ale to było piękne wejście.
<laughs> Timing idealny.
<laughs> Tak jest.
No, tu będzie chyba punkt ujemny. Nie wiem, czy, czy sędzia nie pokazał nic, a więc przepuścił tutaj jako po prostu błąd w sztuce.
No sam się prosił Mavs o to wejście, podchodząc tak blisko tymi nogami, ale ja jako miłośnik sportu uznaję to wejście jako ładne.
Czyli boks z obaleniami to jest przyszłość tego sportu.
Tak jest, tak jest. Ważne, żeby nie boks bez uderzeń wchodził do, na salony. O!
Znowu, znowu, znowu. Hellboy trafia.
Trafia tym prawym sierpowym. Błąd Mavsa polega na tym, że nie schodzi na zewnątrz. O i ponowne obalenie. I pom!
Teraz już chyba będzie punkt karny.
No.
Tak, ujemny punkt. Nie, nie ma.
Trzeba się pilnować, trzeba się pilnować.
Nie ma.
Na początku, Tomku, no ciężko jest rozgraniczyć te, te zasady. Szczególnie jak trenuje się mieszane sztuki walki, to ciężko jest się powstrzymać.
Ale piękne trafienie pomiędzy gardą Mavs trafił i jest liczenie.
Oj! Tak jest.
Teraz Mavs nadrabia swoje straty. No i ta runda niewątpliwie idzie na jego korzyść.
Tak, no ale liczenie nie zaczynamy do momentu, kiedy Mavs nie ustawi się w neutralnym narożniku. Także troszeczkę tego czasu jeszcze kupił Hellboy.
Ciężko znaleźć w okrągłej klatce narożnik. Ale zawodnik zawsze znajdzie.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie.
No, teraz uspokoiło nam się, teraz każdy już odmierza. Dobrze poszedł, teraz dwa ciosy doszły. Delikatnie doszedł najpierw lewy, potem prawy.
No Hellboy próbuje cały czas szukać tego, co mu wyszło wcześniej, czyli zwróć uwagę, że stara się wbijać nogi w ziemię i próbować tego prawego sierpowego.
Ja mam wrażenie, że Grzesiek dopóki dobrze nie dostanie, to po prostu nie atakuje. On się uspokaja, że, że jest jak jest, tak?
No to też ma swoje plusy i minusy, ale tu Mavs nie może się odwracać plecami do przeciwnika.
No Mavs stanął na moment i czekał chyba na najniższy wymiar kary.
Tak jest, no to jest bardzo duży błąd.
No teraz już szarpana ta walka się robi.
No i szuka gilotyny. <laughs> Pyta o czas swojego narożnika na ostatnie dziesięć sekund do końca tej odsłony.
No to znaczy, że tlenu już brakuje. Jeszcze nie wszyscy kibice dotarli do hali, a już tlenu na hali brakuje.
Tak jest. <laughs> Defensywę. Defensywa to coś po włosku, a my nie znamy włoskiego.
No, parę zdań by się znalazło przy okazji różnego rodzaju makaronizmów, ale jedźmy dalej, trzecia runda. Kto pierwszy? Kto pierwszy zaatakuje? Na kogo stawiasz w trzeciej rundzie? Bo niewątpliwie pierwsza runda należała do Hellboya, druga runda do Mavsa.
No, obaj, obaj mają swoje momenty w tym pojedynku. Jeszcze wszystko jest... Tak naprawdę cała walka jest otwarta jeszcze wchodząc do tej trzeciej rundy.
Ale czują już wagę tego zwycięstwa.
No tutaj teraz Mavs w potężnych tarapatach.
Ale szatak, ale szatak.
I mamy odpowiedź klinczem, ależ wymieniają się na środku.
Pójdą piecem, pójdą piecem!
Ale oj, Hellboy za darmo.
Jest! Hellboy trafia. Coś niesamowitego. Mavs teraz musi się zebrać. Dawaj, Mavs, dasz radę. Dasz radę.
Doliczony.
Teraz, teraz, poderwij się na nogi.
O wielkie kłopoty Mavsa.
Jeszcze dwie minuty, jeszcze